Сойдя с поезда, мы с Мельником выбрались на поверхность у концертного зала имени Королева. Теперь мы были совсем рядом с Останкинской телебашней. Именно тут и завязалась та битва, с которой я начал свой рассказ.
Cześć, dzień dobry, witajcie wszyscy w kolejnym odcinku serii gry Metro 2033 w wersji Redux zainstalowanej na platformie GOG. Tak właśnie zauważyłem, jak to wygląda, gdzie zaczynaliśmy i praktycznie wróciliśmy na wieżę, praktycznie na sam początek, niedaleko naszej stacji na Wognie. No po prostu zrobiliśmy oberka. Zapraszam na odcinek. A i tutaj mamy sam początek, nie? O,
Как добрались, товарищ полковник?
pułkownik. Prawie żeś mnie rozjechał.
Слышите? Какого черта?
Utworzyć krąg, utworzyć krąg. Tylko że ja powinienem mieć tutaj swoje szpluwy. Te, które miałem w poprzednim odcinku, a nie te, z którymi zaczynałem. Tak jest. Ło. Tutaj nikogo nie ma. Wydaje wam się, biegnijcie w swoją stronę. Ej, wypad. Dostałem. Ktoś mnie podniósł, albo nie, to już musiałem tak dostać. Jeszcze demony, nie? Żeby było śmiesznie, no to nie, no niech sobie polata jeszcze, no bo co to? Bez latania nie ma zabawy. Moja fura, kurdełe. To są latające szczury. Gorzej jak gołębie, chciałem powiedzieć. Dostał. Dobra, uratował mnie. Co ty masz za pukaweczkę? Dobra, przeładuj. Okej, a to jest jakaś amunicja? Dobra, tak, dobra, dawaj.
Dobra, nie ma co się tutaj z wami certolić. Przeładuneczek, przeładuneczek, idziemy do wieży. To jest nasz cel. Uuu. Zostaw mnie. Co, nie gadaj, że jeszcze żyje. No, 3 razy dostał. Dobra, w drogę. A ja w ogóle mam amunicję? Mam. Jeszcze niecały magazynek. Zaraz kapota. O, no dawaj, tutaj nie ma co. No dawaj, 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 biegnij, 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 bo to jeszcze trzeba filtr wymienić. Super ta broń. Jeszcze apteczkę. Dobra, wezmę. Jestem, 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 jestem. Spoko luzik. Na ten pokój tutaj. Apteczka. No będzie odpowiedź, nie? I to na sztosiku. A tutaj, o tym mówiłeś. Zamknięte. O nie, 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 super. No. No ja idę po cichu. Wow, nie było chyba sensu chodzić po cichu. Wow. Jak one poskakują? Dobra. Nie mam już czym... A, strzelać. Że one tędy nie przejdą? Ale ich tu jest. Jakieś gody mają, czy co? Dobra, szkoda amunicji. Dawaj, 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 dawaj. Jesteśmy na miejscu, dobrze. Teraz trzeba się dostać jakoś na szczyt, nie? Dobra, ty idziesz tędy, a ja idę tędy. Może jakaś amunicja będzie. Cierpię na niedobór. O, znaczek stalkera. Czyli coś tu może być. No, na przykład to. A to nie był tamten gościu, który był czaszką, nie, może miał coś w ręku? Szkoda. Wątpię, żeby tu coś było ciekawego. Dobra, trzeba tam podbiec. To mi się wydaje, że ta trupia czaszka, która tam była na początku, to chyba był ten stalker, który mógłby mieć tutaj No. Winda? Windą będziemy jechać?
Да, легче сказать, чем сделать. Путь наверх. Ха.
No i co teraz? Na bucie.
Есть мыслишка. Давай-ка забирайся на крышу лифта. Попробуем отцепить противовес лифта.
Aha, dobra, już wiem, co kombinujesz.
Давай, давай, упырья жало, давай! Вуаля! Мне говорили, пойдешь в армию, будет весело.
Łopanie.
Держись покрепче, будет трясти.
W życiu bym tu nie wsiadł. Yeah. A jak to zahamuje? Już bym się chyba wolał wspinać. No już bym się chyba wolał wspinać, nie?
Эй, Артем, с тобой все в порядке?
Nie, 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 wszystko w porządku.
Фантастика!
Wsia normalna.
Ульман! Ульман, как слышите? Мы на башне. Цель скрыта за облаками. Мы поднимаемся, прием.
Tu już chyba nie będzie w co strzelać.
Ладно, Артем, нам теперь нужно тебя каким-то образом сюда поднять.
Tak, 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 już idę. O! Demony, czy już zaraz. Krok za krokiem w pocie czoła wspinamy się na wieżę. Wypełzliśmy spod ziemi i porywamy się na niebo. Szczelnie zakryte pancerzem ołowianych chmur. Stopnie przeżarte gangreną czasu. Zapadają nam się pod stopami. Przenikliwy wiatr zdaje się obdzierać skórę z kości. Niebo nie wita nas przychylnie. Nasze miejsce jest w dole. Idź stąd. I po co tu żeś wszedł? Ja mam coś lepszego do ciebie. Dobra.
Она улетела! Найди способ сюда добраться!
No znajdź jakiś sposób. No weź znajdź jakiś sposób. Tutaj jest najlepszy sposób. Tędy, tutaj. No cię chyba... Idź stąd.
Подыхай, тварь!
Idź stąd.
Беги, Артем, беги!
No gdzie mam biec? Jak on mnie tu dosięga. Dobra, jeszcze raz.
Ульман, как слышите? Мы на башне. Цель скрыта за облаками. Мы поднимаемся, прием.
Okej, przyda się. Tutaj trzeba było przejść tędy.
O kurdełe. Dobra, spieprzaj, spieprzaj, dziadu. Dobra, tędy, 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 tutaj nie, tutaj nie, tam nie. Tutaj też nie. Tędy, zamknięte. Nam na dół trzeba zejść pewnie. Ej, puść to. Dobra, tutaj pewnie trzeba. Albo nie, ta na dół, no na pewno na dół. Nie, tędy bokiem. Tutaj, ostrożnie, ostrożnie. Tutaj nie ma nic, tam były drzwi zamknięte, ciekawe, nie? Dobra. Już idę do ciebie. Jestem niedaleko. Czekaj. Trzymaj się tam. O, jestem. Dobra.
Молодцом! Ульман, как слышите? Отбили нападение демонов. Продолжаем подъем.
Szniperkę.
На связи, Мельник, Мельник.
Szniperkę by wzięli.
Артем, Мельник, прием.
Огонь!
Szniperkę by jakąś wzięli na dole. Czym ja mam szczelać? Jak ja tutaj... O, 8 mam, dobra.
Молодцом! Ульман, как слышите? Отбили нападение демонов. Продолжаем подъем.
Uważaj, ty.
На связи, Мельник, Мельник.
Стреляй, Артем!
Артем, Мельник, прием.
Dobra, już chyba po nim. Tych 8 strzałów wystarczyło. Jak ci? Wszystko w porządku?
Вот черт!
Bydle, no bydle.
Ульман, как слышите? Меня ранили. Будете на связи с Артемом.
Wstawaj, nie świruj.
Прием.
Вас понял, полковник. Прием.
Лазерное наведение нам тут не поможет, Артем. Облака слишком густые. Придется тебе забраться наверх. Чем выше, лучше. И установить систему наведения там.
Aha.
Давай, парень. Теперь все в твоих руках.
Wszystko zależy ode mnie teraz, tak? A ty se leżysz, tak? No tak, czas wymienić filtr, tak. Wymienię sobie jeszcze filtr. Ajajajajaj, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Jest zamknięte tutaj. Czyli co teraz? Tędy muszę iść, tak?
У нас совсем нет времени.
Dotrzyj do wieży. Dobrze, dobrze, już idę do tej wieży. Czy w sensie dotrzyj, już dotarłem do wieży, na górę teraz, nie? Znowu zabawa? Łej. Już tutaj ten kawałek już bym mógł się powspinać. A. Dosłownie. Nie, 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 okej. A to wygląda.
Uuu, a tam co? Dziwne, nie? Lawa? Ale to... A, dobra. Trzeba się pobawić trochę w Far Cry'a. Szybko naciskaj E, szybko naciskam E. Dobra, Far Cry 3. A może w Far Cry też by pograł? Dawaj, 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 dawaj. Szybko naciskaj E, szybko naciskam E. Poszło, żeby tam nikt w głowę nie dostał. <laughs> Oho, co niezły temacik. Jak tu nogi stawiać? Aha, moja postać nie ma nóg. Ale tak w prawdziwym życiu. Pik. O, wyjście ewakuacyjne. Hihi, idziemy. O, przydadzą się. Dalej na wysokość, na wysokość. On tu jest. Zanim ciągnie się śmierć. Przybył nas zniszczyć. Tak, słyszę. Słyszę, słyszę. Słyszę, słyszę. Okej. Okay. Ej. Tam nieźle musi wiać. Dobra, jeszcze wyżej? Nie. Dobra, dobra, dobry, dobry, dobry. U. Łyk. Łyk. To było niekontrolowane łyk. Jeszcze raz. No. No. Se poleciał se. On był chyba zaprogramowany, jak ja bym wszedł na górę, a że się zdziwił, że nie wszedłem. Dobra. Dobre, dobre, tak miał być. To już drugi raz tam nie wejdę. Jak spadnę. Szybko naciskam E.
O kurde, wszystko się rozpieprzyło. Ja nic nie robię. On sam to tak robi. Sam se wchodzi. Ja nic nie klikam. T tylko tam QT. QT tylko tam było, żeby szybko naciskać. Ej, koniec. A, tutaj na górę, dobra. Zatrzymać go. Zniszczyć go.
Артем, прием! Слышите?
Tak. Idę, idę, idę. Już, już, już. Ło. Jesteśmy na samym szczycie szczytów. O kurdełe. Oni każą mi tam iść? On to nastawia na to.
Артем, сигнал отличный. Продержись еще минуту, и мы их накроем.
Nie, chyba nie.
Нельзя позволить ему. Мы уничтожим его.
O. O? No i? O. Te to dobre są hopy. Nie ma nic? To był fake. No to co? Do następnego. Mogę iść sobie jak chcę? O. Spadłem. Dobra, czyli mam doprowadzić do tego, żeby nie spaść. Czyli to jest omam. Pójdę tak jak pokazała, tak jak się wczytała gra. Nie ma nic. Dobra, no to nie da się. Nie, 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 nie. Ja tego nie chciałem. One się tak szybko pojawiają pod nogami, że szu, szu, szu. Dobra. Tu nie ma nic, okej. Czyli co? Powrócić do bezpiecznego miejsca. Tutaj nie ma nic, no to tędy. Tutaj, ale to spaść idzie. To nie są schody, bo to tak wygląda jak schody. Nie. Wracamy. Do bezpiecznego miejsca. Tu, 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 to teraz tu. Nie. Zawracamy. To tu. Jest.
O, się ocknął. W ostatnim momencie. Dobrze, okej. Co oni teraz chcą powiedzieć? A, mogę skakać, okej. Dobra, idziemy. Da się biec? Da się. Przebłyski świadomości. To ja mam od niego uciekać? To przecież tylko w jedną stronę. W jedną... Zaraz, jeszcze raz. Jak on się pojawi, to mam się odwrócić i uciekać? Aha. To nie ma znaczenia, w jakiej kolejności ja to otwieram. Bo to i tak zawsze jest tylko i wyłącznie te ostatnie. Ocknął się. Okej. To rozumiem. I teraz to. Tu powinien być jeszcze zapis. Ale nie ma, nie? Okej, no i co? No i teraz musimy co? Od niego uciekać? Czy... Bo to jest bez sensu. Tu jest... Aha. Przed chwilką nic nie było. Okej. To biegniemy przed siebie. Artem biegnie przed siebie. A, bo on mnie... Dobra, bo on mnie goni, tak? O kurdełe. Dobra, no to nie. Był zapis. Czyli co, muszę się odwrócić? Bo wskoczyć na górę. Tu coś jest. Tylko że tu nic nie ma. Wejść na górę może? Tu? Nie. Nie mogę nic wyciągnąć. Aha, dobra.
Dobra, już jestem. Ej! Już prawie widziałem u nas. Dobra, czołgamy się, czołgamy się, do przodu, do przodu, nie poddajemy się. Mamy rzeczywistość? Nie. Oni wpływają na podświadomość ludzką. Okej. No przybyłem was zniszczyć, tak? On idzie tam. Dobra, idziemy prosto. Prosto. A to w prawo. Prosto w prawo. Prosto i w prawo poszedłem. Prosto, tam jest gostek, no to nie, to w lewo. Dobra, uciekamy, uciekamy. Ale mają mocny wpływ na podświadomość, nie? Tak, ubić was. Każdy, kto czytał książkę, wie, jak to się skończyło. I ja doprowadzę do takiego samego stanu rzeczy, jak w książce.
Врагов надо истреблять. Сдавайся.
Nie ma nic.
Остановите его.
Dobre. Nie, strzelamy, zabijamy.
Уничтожьте его.
Ja wiem, kim oni są i co oni chcą.
Не позволим ему.
Tak by każdy zareagował. A co się stało tak naprawdę? Ty.
Захват цели завершен.
Артем, вылетела!
Ty prawdziwego zastrzelił, tutaj leżał.
Принимайте посылочку!
Tego nie pamiętam. Tak, to ten kopiec, z którego oni wychodzili. Lecą. Tylko trzy?
No niestety. Usiąść, popatrzeć, jak świat niszczeje pod naszymi nogami.
Какой-то мудрец сказал: тот, кто воюет из любви к своим близким, повергнет врагов своих. Я вступил в эту войну ради моих родных и ради моих друзей. Я защищал свой единственный дом – metro. И мы победили.
Zmietli ich z powierzchni ziemi. On uważa to za wygraną. Jak to będzie? Przekonajcie się sami. Albo w Last Light, albo przeczytajcie książki, bo naprawdę warto. Historia jest super. Może my zagramy w Last Light. Tylko że teraz jest trochę inny, bardziej napięty grafik i w nim nie ma miejsca na razie na kolejne przygody Artiema. Na pewno się znajdzie w tym roku. Bo jeszcze Exodusa kupiłem, tak więc Exodusa pierwszy raz w ogóle będę ogrywał, tak więc jeszcze go nie ogrywałem w żaden sposób. Last Light przyjdziemy też. Tak więc nic innego mi nie pozostaje, jak wam podziękować za to, że tu byliście, widzieliście, a przede wszystkim wytrzymaliście. Na razie, cześć.